Prokurator Renata Śpiewak awansowała na stanowisko prokuratora Prokuratury Okręgowej, podaje Onet. To ona prowadzi postępowanie wyjaśniające w sprawie taśm Kaczyńskiego i od ponad miesiąca nie zdecydowała, czy istnieją podstawy do wszczęcia śledztwa. Przypomnijmy. Austriacki biznesmen Gerald Birgfellner dwudziestego piątego stycznia zawiadomił prokuraturę o podejrzeniu popełnienia oszustwa przez prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego. Birgfellner oskarża Kaczyńskiego, że mimo obietnic nie zapłacił mu za wszczęcie pracy przy budowie wieżowca na działce spółki Srebrna i domaga się jeden i trzy dziesiąte miliona euro. Sprawę prowadzi prok. Śpiewak, z prokuratury rejonowej, dotąd jedynie delegowana do prokuratury okręgowej. Po trzydziestu dniach od złożenia zawiadomienia powinno orzec, czy są podstawy do wszczęcia śledztwa, czy też nie ma. Ale do tej pory decyzji nie podjęła. Zażalenie w tej sprawie złożyli już pełnomocnicy Birgfellnera. Mimo to prokurator Śpiewak właśnie awansowała i otrzymała tytuł prokuratora szczebla okręgowego. Awans zatwierdził prokurator generalny Zbigniew Ziobro, który jest jej przełożonym. Co ciekawe, tuż po upublicznieniu taśm Kaczyńskiego szef PiS odwiedził Zbigniewa Ziobrę w siedzibie Ministerstwa Sprawiedliwości. To wówczas pojawiły się głosy o możliwości ręcznego sterowania postępowaniem. Sytuacja jest o tyle nietypowa, że zazwyczaj to Jarosław Kaczyński wzywa ministrów do siebie na Nowogrodzką.